Witam Was beGoPa!
Witam Was, beGoPa! My dzisiaj <laughs> jesteśmy znowu w kawiarni, bo jakby nasz content jest bardzo kreatywny i, <laughs> i bardzo ciekawy. I dzisiaj porozmawiamy sobie o...
<laughs> Nie pamiętam. O dobrych i złych stronach mieszkania tutaj w Korei.
Dokładnie tak. Ja nie znalazłam żadnych złych stron. <laughs>
<laughs> Koniec filmu. Dobre jest tutaj, fajnie, złe nie ma.
Dobrze, Gosia, ty zacznij, bo ja mam wrażenie, że ty masz więcej złych niż...
A to mam, to zaczynamy z jakby od złego?
niż... No lepiej od złego, bo później lepiej już zakończyć na dobrym.
Od złego? Okej. Okej, dobrze. Dla mnie pierwszym złym punktem no to jest to, że jest tu bardzo, bardzo mało śmietników. W sensie, no jest to, mimo wszystko jest to uciążliwe.
No. No nie wiem, to już jak szukanie naprawdę problemu w tym.
To teraz będzie. Na przykład dla mnie na samym początku, tutaj jak mieszkałam, to ja na przykład bardzo źle się ogólnie czułam z tym, żeby wyrzucić, na przykład tak jak teraz my wyrzucamy, że widzimy jakąś kubkę usypaną z worków albo czegokolwiek innego przez ludzi i jakby wiadomo, że to jest sprzątane zawsze, ale ja na początku jakby miałam wrażenie, że po prostu to jest śmiecenie i nie chciałam tego zostawiać, tak?
Mm.
No teraz już się nauczyłam, że jakby no rzeczywiście te kubki z tymi śmieciami są rzeczywiście, nie wiem, co dziesięć metrów, w sensie jakby to się niby traktuje jako śmietnik, ale takiego fizycznego śmietnika...
Mm. Bo każdy, bo każdy w sumie wyrzuca przy takich słupach śmieci, w szczególności y, jak są to miejsca gdzieś, gdzie jest bardzo dużo restauracji, to takich śmieci jest bardzo dużo w sumie na, na, dro- na drogach.
Mm.
Nie załatwisz w Korei niczego bez wkładu pieniężnego. To jakby naprawdę liczenie na dobrą osobę i modlenie się o to, żeby ktoś naprawdę ci pomógł bez żad- żadnej nagrody albo rekompensaty jest bardzo ciężkie, bo nawet jako rekompensata no, wypada tutaj kupić albo jakąś kawę, albo jedzenie. No w sensie, wiecie, tak jakby, że, że ta pomoc generalnie nigdy nie może wyjść za darmo, bez niczego.
Mm.
Oni niby pomagają bez żadnych założeń, jeżeli macie zwrócić pieniądze albo coś, no ale mimo wszystko no mam wrażenie, że oni z tyłu głowy mają coś takiego, że a jak pomogłem, no to prawdopodobnie ta osoba coś dla mnie też zrobi w przyszłości.
Mm.
Więc niby to jest takie bezinteresowne, ale ostatecznie wychodzi na to, że jest interesowne i jednak z tyłu głowy oni liczą później na jakąś nagrodę właśnie w postaci czy zaproszenia na obiad, czy w postaci właśnie, nie wiem, jakiegoś kuponu. No i wiecie, to jest takie, no nie, nie, ja nie przyjmę, ale generalnie jest, o dobra, zna tutejsze reguły, jak działa pomaganie sobie. <clears throat>
Ja na przykład teraz zupełnie mi to nie przeszkadza, w sensie jakby nie mam zupełnie z tym problemu, ale pamiętam, że pierwsze nawet miesiące w Korei były przez to dla mnie bardzo ciężkie, a to jest to, że na ulicach nawet w nocy, zwłaszcza w tych większych miastach, jest dalej bardzo, bardzo głośno. I ja No tak, dla mnie to było strasznie ciężkie, bo tak, i właśnie o to mi chodzi, że u mnie, na przykład teraz jak ja wracam do Polski i śpię u siebie w domu rodzinnym, to mi aż ta cisza wręcz bębni w uszach, że mi już jest teraz łatwiej zasnąć, jak gdzieś coś mi tam z tyłu gdzieś szumi, jak jest trochę głośniej, e, niż, e, niż jak jest totalna cisza.
Bo na wsi mieszkałaś.
No ale na początku no ja potrafiłam całą prawie noc nie przespać, bo cały czas po prostu słyszałam auta, plus oni się trochę nie hamują nawet z tym, żeby nie trąbić w nocy, a <clears throat> to jest jeden z aspektów, y, który, który mnie śmieszy, że Koreańczycy strasznie dużo trąbią i to bardzo często jakby...
Z Polakami by się dogadali.
Nie stara, Polacy się bardzo denerwują. Tak, Polacy klną, ale to se klną w swoim aucie, a oni, y, a oni nawet jak ktoś za wolno jedzie, w sensie nie na jakichś autostradach albo coś, tylko normalnie tutaj, a to se trąbnę, <laughs> bo w sumie mogę, to se trąbnę, to se, to se rozładuję stres.
No, kłóciłabym się czasem. <laughs> Znaczy moim zdaniem po prostu Koreańczycy pokazują, że nienawidzą po prostu głupoty w trakcie jazdy.
Stara, proszę cię, tu dziewięćdziesiąt procent ludzi jeździ tak, jakby byli po narkotykach. <laughs>
Nie, po prostu jeżdżą agresywnie. Zła strona? No myślę, że tak. Brak umiejętności radzenia sobie z niezręcznymi sytuacjami.
Tak, prawda.
W sensie mam wrażenie, że oni w szkole zostali nauczeni wszystkich reakcji, prócz takich, które są związane z niezręcznymi albo z dziwnymi momentami <clears throat> w życiu danej osoby. I jak osoba się nie czuje dobrze, albo nie czuje się w miarę przeciętnie, albo nie żartuje, że jest zmęczona, no to już oni nie wiedzą, co, <clears throat> co mają powiedzieć albo jak mają zareagować. W przypadku, jak nie wiem, osobie się bardzo coś niefajnego, prywatnego dzieje, nie wiem, chłopak czy tam dziewczyna zerwała z nim, albo nie wiem, ktoś umarł bliski z rodziny, albo coś, cokolwiek, no to takie osoby zazwyczaj no poklepanie po ramieniu i 괜찮아, 잘 될 거야.
No to jest...
I to jest tyle. Nic na zasadzie, czy chciałbyś porozmawiać, albo czy potrzebujesz pomocy, czy potrzebujesz być wysłuchana, czy wysłuchany, tylko na zasadzie, no spoko, w sensie będzie dobrze, będzie dobrze. Hmm.
Tak, ja doświadczyłam tego bardzo, bardzo dużo na kursie. Oni na przykład są współczujący w momencie, kiedy bardzo dużo się uczysz i widać na przykład, że wkładasz w to bardzo dużo serca i na przykład jesteś zmęczony.
Bo wiedzą, jak ludzie się czują w takiej sytuacji.
Tak, tak. I na przykład wtedy bardzo dużo okazują takiego współczucia. Na przykład do mnie nauczycielka podeszła po lekcji i tam już przed egzaminami, tydzień przed, powiedziała mi, że jakby mam się, y, mam już dać radę do końca tego tygodnia, że ona widzi, że ja jestem zmęczona, ale że muszę dać radę i to było takie bardzo urocze. No ale w sytuacjach, w których na przykład, nie wiem, powiedziałabym, że mam bardzo złe samopoczucie psychiczne, no to już <laughs> powiedziałaby mi właśnie, będzie dobrze, yy, może pójść do psychologa, weź, weź leki i będzie dobrze.
O, weź leki, weź leki, no.
No to na przykład dla mnie już teraz też z czasem coraz bardziej się do tego przyzwyczajam, ale wydaje mi się, że chyba nigdy nie przyzwyczaję się w stu procentach.
No.
Dla Ciebie to jest plus, dla mnie nie. W szkołach jest bardzo szybkie tempo, że wszystko się bardzo szybko dzieje i naprawdę ym, teraz już jakby mniej więcej złapałam rytm tego, że wiem na przykład w jaki sposób mam się tak, w jaki sposób mam do tego podejść i tak dalej, ale na początku no to było bardzo ciężkie i też moim zdaniem poziom stresu, bo na przykład w Korei też mi się wydaje, że jest więcej jakby takich punktów bardzo mocno stresujących niż w Polsce, że jest więcej takich etapów.
A, okej. System po prostu musisz ogarnąć. Ja uważam, że ogólnie sam system edukacji jest dużo bardziej intensywny i też wydaje mi się, że dlatego bardzo dużo osób, y, idąc tutaj na kurs językowy, no po trzecim albo czwartym poziomie wraca do swojego kraju, bo nagle <clears throat> naprawdę zauważa, że to, to, to nie jest takie piękne, jakby się wydawało, bo sam egzamin egzaminem. Kwestia stresu i przygotowań do tego egzaminu, to jest dopiero, to jest dopiero hit. I uważam, że naprawdę, w sumie o tym nawet gadałyśmy jeszcze z naszą koleżanką, że matura przy egzaminach na kursie językowym w Korei, no myślę, że nic nie ma.
Znaczy, jeszcze jak, jak wszystkie egzaminy egzaminami. Dla mnie osobiście słuchanie to nie ma w ogóle żadnego porównania z maturą z polskiego, bo tutaj na przykład na, te, na topiku czy na jakichkolwiek egzaminach jest słuchanie jeden raz.
A, jest ciężkie. Językowych. Tylko raz.
I w sensie, wiecie, na maturze nawet rozszerzonej z angielskiego możecie sobie, okej,
Nie, na Topiku jest dwa razy teraz.
dwa.
Zawsze było dwa. No tak.
Nie, te, te późniejsze pytania, te pierwsze są pojedynczo.
A, okej, okej, okej.
Więc w sensie, wiesz, chodzi mi o to, że na przykład ja jako osoba doskonale wiesz o tym, która bardzo łatwo wpada w panikę i wiesz, jak ja na przykład nie będę znała jednego słowa i pierwszą moją reakcją będzie panika na pierwsze pytanie i zacznę czytać i nie będę słyszała dokładnie tego, nawet jeśli słuchanie będzie proste, no to jeśli nie usłyszysz raz, to już nie masz drugiej okazji do tego, żeby sobie wy- wyłapać to. Więc jakby no moim zdaniem to jest, to jest bardzo, bardzo ciężkie.
Zgadzam się.
O, kolejna rzecz. Paulinie to, te, to też totalnie nie przeszkadza. O to, o to właśnie chodzi, tak.
Ja jestem bezproblemową osobą, widzicie?
Ja osobiście dużo bardziej na przykład, pomimo tego, że trochę mnie drażnią bardzo mroźne zimy, to dużo lepiej je znoszę niż lata w Korei. Dla mnie lata w Korei to jest coś, co jest dla mnie nie do przeżycia, bo jest dla mnie tak duszno, jest mi zawsze wtedy tak słabo, że <clears throat> no ja, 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 ja zawsze mówię, że jestem stara, e, że na przykład dla mnie
A ty masz menopauzę i pięćdziesiąt lat? A teraz wyjdzie, że pięćdziesiąt lat to już dużo. siedemdziesiąt lat. <laughs>
<laughs> już bliżej nam pięćdziesiątki za niedługo niż dwudziestki, nie no, niż narodzin. No stary, jakbyś miała dwadzieścia sześć, to będzie ci bliżej pięćdziesiątki.
A, i ostatnia rzecz, to, to jest ostatnia rzecz ze złych punktów.
No.
To mnie bardzo irytuje.
Jezu.
Drogie owoce. To jest dla mnie coś, co, co mnie boli.
No to idź, jedź do Polski i zobaczysz i też powiesz, że jest drogi owoc.
Nie no, stary, w, pio- w Pyeongjongie ostatnio dostałam zawału.
Ale w Pyeongchang jest stara, wszystko jest mega drogie.
Bo... Ale chodzi o to, że była chyba dwudziesta trzecia, a ja od pięciu dni miałam straszną ochotę na jabłko. I poszłam...
No to życzę ci powodzenia, że ty po jabłko poszłaś do Pyeongchang.
Zawału dostałam. W sensie...
Ile niby? Dwa i pół?
Za jedno jabłko? I to jeszcze takie małe gówniane?
Stara... Stara, cały czas tyle kosztuje jabłko w Pyeongchang. Ja nie wiem, w jakim ty świecie żyjesz.
Nie, za tysiąc pięćset kiedyś kupowałaś.
No w dupie chyba.
<laughs> Nie wiem, może twoje. Dobrze, to teraz przechodzimy do punktu, który Paulina Mazurek będzie się czuła jak ryba w wodzie, <laughs> czyli dobre strony.
No to pierwszą rzeczą na pewno jest kawa. Ja kawę kocham. Kawa jest dla mnie po prostu czymś niezbędnym do życia. I to nie jest tak, że ja potrzebuję jej, żeby mieć energię, bo jak ja wstaję, ja mam wystarczająco dużo energii do życia. Chodzi mi bardziej o to, że ja piję kawę w sumie dla samego smaku. Gosia ostatnimi czasy chyba już <laughs> powoli też. Jak kiedyś nie czuła różnicy pomiędzy jedną kawą a drugą, to teraz, teraz już czuję.
Oj nie. Ja już jestem smakoszem.
No, to już normalnie jak, te, jak tacy winiarze, nie? Że tutaj wino takie, to my kawa taka.
<laughs> Tak, ja tylko wchodzę i...
<laughs>
Za dwa tysiące, za dwa tysiące wonów.
No ja piję teraz ciepłą, więc płacę tysiąc pięćset i to jest cztery pięćdziesiąt dziewięć, tak? Jak patrzyłyśmy ostatnio na, na wymianie walut, tak? No, no to teraz cztery pięćdziesiąt dziewięć kosztuje kawa czarna. Gdzie kupicie za cztery pięćdziesiąt dziewięć kawę w Polsce? Nawet w Żabce nie kupicie.
No i to jest, to jest ta, ta, tego rozmiaru kawa, nie?
No. Druga <laughs> rzecz, za którą <laughs> kocham Koreę, to jest w sumie kwestia tego, jak Gosia powiedziała o edukacji, że jest dużo stresu. Dla mnie, ja uważam, że to jest najbardziej sprawiedliwy system, który po prostu tutaj istnieje, bo w sensie w Korei jest tak, że albo wiesz na sto procent, albo nie wiesz, albo jesteś niepewna i po prostu tego nie wiesz. No i moim zdaniem to jest mega sprawiedliwe, bo tak się ludzie powinni uczyć. Nie na oko, że a dobra, no w sensie okej, jak będzie to coś ogarnę, tylko rzeczywiście tutaj jest tak, że albo tę wiedzę specjalistyczną macie, albo wiecie konkretnie, co oznacza i nie ma lania wody i sobie nadrabiania nie wiadomo czym. To jakby szczerze, no jestem bardzo dużym zwolennikiem takiego systemu.
W sensie ja pamiętam też, że na samym początku, teraz bardzo dużo rzeczy mi się zmieniło w głowie <laughs> naprawdę prze, przez życie tutaj, ale ja jestem trochę wręcz zła na siebie, bo ja na samym początku miałam właśnie takie podejście, że jak ja usłyszałam, że żeby zdać w ogóle trzeba mieć siedemdziesiąt procent, To ja byłam strasznie zła, w sensie, że czemu trzeba mieć tak wysoko?
Tak dużo.
Przecież w Polsce siedemdziesiąt procent to jest dobra ocena.
Mm.
W sensie czemu?
No, większość już w sumie znasz, no.
Tak, czemu tak jest? Ale teraz dochodzi do mnie, że jak przestaniesz się wściekać na takie rzeczy i po prostu je jakby zaakceptujesz, bo przyjechałaś do tego kraju, to to jakby przestaje być nawet zło, złą stroną, bo po prostu wiesz o tym, że musisz się nauczyć na siedemdziesiąt procent, no i koniec, kropka, nikt nie będzie z tobą dyskutował, no.
Problem.
Nikt nie będzie systemu zmieniał pod tego, bo księżniczka z innego kraju przyjechała i ma problem z tym, nie?
Mm. Trzecią rzeczą, którą w sumie kochamy w Korei, to to jest komunikacja miejska. I ja wiem, że to jest Seul, tak jakby to jest stolica. Jest logiczne, że stolica jest dużo bardziej rozwinięta i te wszystkie linie, ogólnie busy są dużo lepiej połączone ze sobą godzinowo niż w innych miastach. Aczkolwiek no, jak my byłyśmy w Busan, no to ten czas, w sensie ten czas, różnica czasowa między jednym a drugim metrem była w sumie taka sama jak w Seulu. Więc w większych miastach ogólnie komunikacja miejska jest super rozwinięta. Przychodzisz na przystanek i za dwie, trzy minuty masz autobus, który jedzie do miejsca, do którego chcesz dotrzeć.
No.
Byłyśmy też w Busan, czy ja też byłam w innym mieście w Wonju. To tak jakby tam naprawdę te busy, one co chwilę jeżdżą. A u nas w Warszawie dalej chyba, nie, jak, jak coś, to możecie mnie poprawić, ale z tego co pamiętam, to dalej metro chyba ma, tylko obsługuje dwie albo trzy linie, nie ma więcej.
No nie wiem, no... Ja nie wiem.
A tu jest w sumie do Incheon, do Gyeonggi, do, do wszystkich takich Sudogwon, do wszystkich pobliższych tutaj miast przy Seulu, no te linie tam dojeżdżają. Więc jakby te metro jest naprawdę bardzo dobrze rozwinięte.
Tym bardziej, że Seul nie jest wielkości Warszawy, nie? W sensie Seul jest naprawdę ogromny, a możesz naprawdę dojechać z jednego końca na, na drugi i jakby nie ma z tym problemu.
No tak. Trzy razy większe w sumie. Mm. Mm.
To jest prawda. No autobusy chyba, ja nie wiem, ja chyba najdłużej w normalnych godzinach, w sensie takich y, dziennych, czekanie dziesięć minut na autobus to jest bardzo długo.
To już jest długo.
To jest naprawdę bardzo <laughs> długo. A teraz porównując z tym, jak ja dojeżdżam od siebie z domu do Katowic, no to tak trzydzieści minut <laughs> trzeba czekać.
Benzin. <laughs> Benzin.
trzydzieści minut to taka podstawa.
W sensie, no, albo się spóźni jeszcze czterdzieści minut. Kolejna rzecz to zarobki. Uważam, że Korea jest naprawdę chyba jednym z lepszych państw, jeśli chodzi o zarobienie sobie w trakcie wakacji pieniędzy. No bo student idzie do roboty i ma w sumie w restauracji, gdzie pracuje pięć razy w tygodniu po dziewięć dziesięć godzin, no ma dwa, dwa i pół tysiąca dolców na rękę. No ja uważam, że na miesiąc taka stawka, no to to jest naprawdę coś cudownego. I wiecie, tak jakby ty, tej roboty jest bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Tak, jeśli są osoby, które umieją koreański na y, poziomie takim, że się są w, tak, że są w stanie po prostu się dogadać z kimś, y, to tej pracy jest naprawdę dużo.
Komunikatywnym, no.
Jest naprawdę dużo.
Mm. To jeszcze dobra rzecz, którą kocham, tak samo serwis dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Pionijomy, w sensie sklepy spożywcze, biblioteki, czy to też na uniwersytecie, czy ogólnie biblioteki, czy kawiarnie. No są to miejsca, które po prostu są ogólnodostępne dla, dla wszystkich i taka osoba, która woli się uczyć w ciągu nocy, no to wychodzi sobie z domu, idzie do kawiarni i się uczy do siódmej rano.
Ja oczywiście bardziej poetycko, <laughs> zupełnie inne podejście do tego, ale na przykład dla mnie jednym chyba z takich najpiękniejszych punktów to są zdecydowanie widoki w Korei. I to nie te takie właśnie na zasadzie jakieś y, wysokie wieżowce i tak dalej, ale ja na przykład teraz mam przyjemność jeździć sobie dwadzieścia minut w jedną stronę i potem drugie <laughs> dwadzieścia minut w drugą stronę rowerem. I jak jadę przez park, to po prostu to jest dla mnie najpiękniejszy widok na świecie. Jak właśnie są te bloki i jakby normalna część miasta, takiego żyjącego pełnią życia i nagle za tymi wysokimi wieżowcami widzicie ogromną górę. I w sensie to jest tak dla mnie bajeczny widok, że to po prostu wygląda, jakby ktoś w Photoshopie z jednego krajobrazu przestawił jakby część do innego w ogóle miejsca, które jakby do siebie nie pasują, ale mimo wszystko jednak to wygląda dobrze.
Mm. No Seul ma urok.
Kolejna rzecz, która na przykład jako dla, zwłaszcza dla obcokrajowców, jest moim zdaniem genialną rzeczą, bo chodzi o darmowy internet.
Mm.
Że po prostu jakby nie musicie iść do kawiarni nawet, yy, czy do jakiegoś takiego stricte miejsca, żeby dostać ten internet, tylko po prostu na ulicy bardzo łatwo można złapać po prostu jakiś internet, który jest ogólnodostępny, czy, czy to nawet w metrze w środku też macie.
No Seul albo coś. Czasem, no.
Więc jakby to jest bardzo fajna rzecz, no bo jeśli ktoś nie ma zamiaru sobie wykupować tutaj karty SIM do telefonu, to jakby nawet w takich okazjach ma szansę po prostu skorzystać sobie darmowo z internetu, nie, nie musi być w hotelu.
Mm.
Więc jakby to jest dla mnie na ogromny plus, bo ja no często na samym początku, jak jeszcze nie miałam koreańskiego numeru telefonu, no to chodziłam tak jak wariatka po, po ulicy i tylko szukałam zasięgu, gdzie mi coś złapie, żeby wiedzieć, jak dotrzeć z nawigacją do miejsca.
To łapanie Wi-Fi. Mega spoko.
No to już o tym też wspominałyśmy miliard razy. To jest fakt tego, że są bardzo tanie usługi beauty, bardzo łatwy dostęp do nich. Naprawdę dosyć szybko w ogóle można się zapisać na takie...
Znaczy szczerze, możecie na już się zapisać.
No właściwie dzisiaj się zapisuję.
No i dzisiaj idziesz.
Ty... Tak, no miałaś tak, no.
Ja, pieprzyki.
Koreanki, Koreańczycy tak bardzo jakby dbają o te swoje aspekty wizualne. To jest tak duży, tak duża potrzeba rynkowa tego, żeby to, to tworzyć, że po prostu to powoduje, że te produkty nie są aż tak bardzo drogie.
Drogie. Mm.
Bo no w porównaniu...
Tylko ogólnodostępne to dla praktycznie każdego.
Kolejna rzecz, którą ja na przykład tutaj ubóstwiam, to jest moja ulubiona rzecz. Jako Polak uwielbiam rzeczy za darmo. <laughs> Więc wszystkie przystawki, które macie w restauracjach, że nie musicie za nie płacić i zazwyczaj no my z Pauliną je zjadamy, zanim przyjdzie nam jedzenie.
Prawda?
I one są naprawdę dobre, więc jakby Opłaca się kupować y, tutaj też żarcie. Czasami mi się wydaje, że naprawdę pójście do restauracji czasem jest tańszym wyborem niż ugotowanie sobie w domu. Zwłaszcza jeśli... Yy, tak.
Jak jest dużo składników, zdecydowanie.
Dobra, ja kolejną rzecz. Yy, to jest, ja mam mieszane uczucia co do tej rzeczy, ale raczej bym zakwalifikowała ją za, do dobrej strony.
No.
Ja jestem jesieniarą, <laughs> więc ja na przykład uwielbiam, jak pada deszcz, ale musi być ciepło. Więc yy, mi na przykład sprawia to dużą przyjemność, jak na przykład jest bardzo ciepło i pada deszcz. Więc yy, ja...
To nie lato?
Nie, no bo te pory deszczowe, no kiedy są? Nie, pory deszczowe są...
Z latem.
W sumie no teraz jak jest y, jesień, to te deszcze są y, bardzo zimne, no. Y, no to generalnie ja ogólnie lubię pory deszczowe.
To lubisz lato, czy nie lubisz lata?
Nie, ja lubię pory deszczowe tylko w lato, bo wtedy właśnie też ta...
A, okej, okej, okej.
Bo zobacz to, że jak ci spadnie deszcz w lato, to ta duszność w powietrzu też jest potem zupełnie inna.
No. No tak, no tak, no wiadomo, wiadomo.
Więc no jakby no to jest zajebisty okres.
No tak, no.
Jak masz porę deszczową, to jest super. Przecież teraz my w pory deszczowe, no my kontynuowałyśmy wszystkie czynności.
No ja lubię, no. Znaczy, lato, lato tak, jesie- jesienią na pewno nie.
No tak, no to, to, to jest prawda. Ja ostatnio jak jechałam na rowerze i mnie dopadł deszcz, to...
Latem się zgodzę, bo latem to ja w klapkach wysko- wyskakuję po to, żeby poskakać po, <laughs> po kałużach i po wodzie, która jest ciepła, jakby ja się zgadzam.
Mm.
Dlatego ja kocham w Korei lato.
No nie, to ja, ja jestem w stanie tylko zdzierżyć pory deszczowe latem, ale samego lata już nie. To jest kolejna rzecz, którą ja kocham. To jest po prostu moja ulubiona rzecz. To, że możesz zostawić rzeczy bez żadnego zmartwienia, że możesz zostawić walizki na lotnisku, nikt nie będzie ci grzebał w tych walizkach, nikt nie będzie chciał ci niczego ukraść.
A. Mm.
I to, że jakby pod takim względem właśnie kradzieżowym tutaj ludzie mają do siebie takie bardzo duże zaufanie.
Mm.
Ja na przykład mogę podać przykład, bo to mnie bardzo ro-, ro-, rozśmieszyło, jak mindset jest zupełnie inny mój jako Polaka i osoby mieszkającej w Korei Azjaty. Bo w sumie nie wiem, z jakiego kraju była ta pani, ale wiem o tym, że była Azjatką, tylko to wiem. Kupowałam książki na nowy poziom. No i znalazłam ja, ja, jakąś panią po prostu przez jakby tam, gdzie to nie był Tangen, tylko to było co innego, ale tam, gdzie się sprzedaje używane rzeczy. No i kobieta, nie znając mnie w ogóle zupełnie, ja się zapytałam, bo się czułam tak trochę zestresowana, że zapytałam, czy mogę zapłacić za książki dopiero jakby po tym, jak je zobaczę, bo wiesz, bałam się, że będą jakieś popisane w środku albo coś, że nie będę mogła ich używać. No i ona powiedziała, że tak, że nie ma żadnego problemu, tylko że ona w ten dzień nie ma jej w domu. Więc ona mi te książki <laughs> zostawi przed drzwiami w reklamówce, tu jest jej kod do wejścia do, jakby do bloku i że ja mam sobie po prostu przyjechać, na spokojnie sobie wejść tam na piętro i kobieta jakby podała mi wszystkie swoje dane, zostawiła te książki. No nie wiem, mój mindset jako osoby z Polski to był taki, że przecież ja mogę te książki po prostu sobie zabrać, w sensie ukraść je i, i nie zapłacić jej za nie. Ludzie nawet nie mają takich myśli, w sensie, że to jest po prostu dla nich tak totalnie naturalne, że na przykład, nie wiem, przychodzisz do kawiarni i bardziej ważne jest to, żeby sobie zająć miejsce torbą i zostawić wszystkie rzeczy i pójść zamówić i zostawić to, niż jakby to, że musisz pilnować, że, że ktoś mi coś ukradnie.
Mm. Mm. Przejmowaniem się. Prawda.
Więc jakby no to jest dla mnie, to akurat jest bardzo taką dobrą stroną, bo masz bardzo spokojną głowę dzięki temu.
Dobrze, moi drodzy, jeśli tutaj mieszkacie albo byliście na wycieczce, dajcie znać, co wy sądzicie o Korei i czy macie jakieś dobre i złe strony, strony, o których my może nie wiemy albo o których my nie wspomniałyśmy.
Albo na przykład się nie zgadzacie z nami.
Albo nie zgadzacie się z nami, bo też tak może być. E, tak jak my się ze sobą nie zgadzamy. <laughs>
<laughs> Większość czasu to jest bardziej norma niż yy, to my się powinnyśmy nazywać zgrzyt.
Zachęcamy do lajkowania, do subskrybowania tego kanału. I co, widzimy się w następnym odcinku. Anią.